Witam Was bardzo serdecznie w drugim dniu mojego szaleństwa zakupowego, w kolejnym haulu zakupowym, w którym pokażę Wam w chwili obecnej kosmetyki, które zakupiłam trochę z Rossmanna, trochę z Auchan i też z Allegro, a dokładnie z e zebra kropka p l, więc tutaj jeśli jesteście zainteresowani, co tutaj nowego się u mnie pokazało, to zapraszam do oglądania dalej. Zamówienie z ezebra zostawię na sam koniec, przejdę na samym początku do Rossmanna i zakupiłam sobie taką szczoteczkę do czyszczenia twarzy z For Your Beauty. Ona kosztowała akurat wtedy dziesięć dziewięćdziesiąt. Już nie pamiętam, czy jest to jej regularna cena, czy była to delikatna przecena. Bardzo lubię ją myć sobie twarz takimi gęstymi żelami do twarzy, bardzo fajnie oczyszcza skórę. Jeśli chodzi o tą szczoteczkę, to działa podobnie jak peeling, więc ona nie ma takiego bardzo delikatnego włosia, tylko właśnie delikatnie złuszcza ten martwy naskórek na skórze, więc jedna mi się zużyła, więc zakupiłam sobie drugą w kolorze różowym, więc będzie mi fajnie służyć, mam nadzieję. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam na promocji chyba, bo też chyba ten Carmex był na promocji, jest ten Carmex seria nawilżająca i koloryzująca w takim delikatnym odcieniu różowym. Ja go miałam chyba dwa lata temu i bardzo fajnie mi służył. Po prostu teraz robię zapas pomadek ochronnych i kiedy wychodzę na dwór czy pole, jak kto tam woli, to mam zawsze w torebce czy w kurtce taką pomadkę, a ona delikatnie jeszcze tutaj daje kolor, więc nie będę musiała się już tutaj martwić, jeśli zapomnę o nałożeniu jakiegoś koloru na usta. A na hali w Auchan ukazało się naszym oczom pianki, nie pianki Venita, tylko spreje Venita w taki, taka jednodniowa koloryzacja i zdecydowaliśmy się na kolor niebieski. Mówię, zdecydowaliśmy się, bo wybieraliśmy ten kolor razem z mężem. Bardzo mnie intryguje kolor właśnie niebieski, więc na jeden dzień sobie zaserwuję i zobaczę, jak to wygląda. Szkoda, że nie dostałam fioletowego, bo na fioletowy mam bardzo dużą chrapkę, więc tutaj dosyć sporo dziewczyn widziałam na YouTubie, pokazywało już tą formę koloryzacji, więc ja się również na nią skusiłam i kosztowała chyba pięć dziewięćdziesiąt czy siedem dziewięćdziesiąt, na pewno nie więcej jak dziesięć złotych i myślę, że taka puszka spokojnie wystarczy na zrobienie ombre, czy też zrobienia sobie jakiegoś szalonego pasemka, więc nie wiem, czy użyję go teraz, czy dopiero na wakacje, kiedy może uda mi się mieć troszeczkę jaśniejsze włosy, ale coś takiego również zakupiłam w ostatnim. Teraz przejdę do zamówienia z e zebra kropka p l i padło na ten sklep, ponieważ mieli najbardziej atrakcyjną cenę, jeśli chodzi o sztuczne rzęsy Ardell Demi Wispies i one kosztowały mnie za sztukę dziewięć dziewięćdziesiąt siedem, więc stwierdziłam, że zobaczę jeszcze, co mają tam na stronie i zakupiłam sobie jeszcze kilka innych rzeczy, bo ceny naprawdę były bardzo kuszące.
A rzęsy Ardell Demi Wispies już miałam, wyglądam w nich rewelacyjnie, że tak nieskromnie powiem. Bardzo dobrze się w nich czuję, dają bardzo naturalny efekt, ale taki właśnie widoczny i to oko zupełnie inaczej wygląda, więc zamówiłam sobie dwie pary, ponieważ już moją jedną parę zużyłam naprawdę doszczętnie i już się do niczego nie, da, nie nadawała, więc myślę, że te rzęsy będę już regularnie zakupywać, ponieważ są fantastyczne, no a cena dziewięć dziewięćdziesiąt siedem to ceny w drogerii, czy to Naturze, czy Rossmannie sztucznych rzęs są wyższe, więc naprawdę fajna, fajna sprawa. I zdecydowałam się również na jeszcze jedne rzęsy z Ardell i są to połówki, a dokładnie nazywają się Akcent i one były już troszeczkę droższe, bo kosztowały trzynaście siedemdziesiąt dziewięć, ale połówki są również bardzo fajną alternatywą dla osób, które na przykład nie umieją nakładać sobie sztucznych rzęs, ponieważ połówki nakłada się naprawdę jednym ruchem i dają bardzo podobny efekt jak nałożenie pełnych sztucznych rzęs, więc na pewno na co dzień, na takie powiedzmy na niedzielę powiedzmy będę sobie je nakładać, bo, bo myślę, że będą naprawdę fajnie akcentować zewnętrzny kącik, delikatnie je podnosić i też takie połówki fajnie się sprawdzą u osób, które mają opadające kąciki, więc serdecznie, serdecznie Wam polecam. Jeszcze nie wiem, czy to jest Ardell, ponieważ mam je po raz pierwszy, ale myślę, że będzie fajnie. Zdecydowałam się jeszcze na trzy rzeczy z ezebra kropka p l. Pierwszą z nich jest gumka Invisible, nie, Infallible, przezroczysta. Jest to ta gumka z prężynka, która jest naprawdę rewelacyjna. Jest to odkrycie też roku dwa tysiące czternastego. Mam taką jedną w kolorze brązowym. Zdecydowałam się na jedną sztukę, która kosztowała mnie, przepraszam Was bardzo, ta gumka nazywa się Invisible, Invisible, tak? In... To Wam napiszę dokładnie tą nazwę, ale myślę, że jeśli oglądacie YouTube'a, to na pewno wiecie, co to jest za gumka i ona kosztowała za sztukę trzy osiemdziesiąt dziewięć. Zdecydowałam się na przezroczystą, taką uniwersalną, która będzie się dostosowywać do koloru włosów. One nawet po rozciągnięciu bardzo fajnie trzymają włosy i na przykład do zrobienia takiego wysokiego kucyka bardzo fajnie się nadawają, więc to jest moja druga gumka sprężynka w kolorze przezroczystym, więc mam nadzieję, że będzie mi długo służyć. I dwa kosmetyki kolorowe. Pierwszym z nich będzie właśnie L'Oreal Infallible. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. Kosztował mnie ten cień dziewięć dziewięćdziesiąt pięć i jest to numer zero zero dwa, beżowo-perłowy, nie będę łamać sobie języka tutaj, żeby Wam przeczytać nazwę, będziecie mieć tutaj nazwę. I jest to taki szampański kolor tak naprawdę i są to te pigmenty takie sprasowane, które mają tutaj taką właśnie praskę dodatkową, która chroni te cienie i jest to taki cień uniwersalny, którego zazwyczaj najczęściej używamy, czy to wewnętrzne kąciki, czy podłuki brwiowe. Stwierdziłam, że sobie wypróbuję. Cena była również bardzo atrakcyjna jak na L'Oreal, więc taki cień wspomaga moją tutaj kosmetyczkę. I stwierdziłam, że zamówię sobie jeszcze żelowy eyeliner w kolorze turkusowym i jest to Astor Gel Liner i kosztował pięć osiemdziesiąt siedem, więc <laughs> kochani, gdzie dostaniemy eyeliner za sześć złotych, więc stwierdziłam, że sobie go wezmę w turkusowym kolorze, będzie fantastyczny na lato. I on ma tutaj taki pędzelek, w, to jest w ogóle żelowy eyeliner z takim pędzelkiem tutaj, w, że tak powiem, w skówce. I jeśli chodzi o pigmentację, myślałam, że będzie troszeczkę lepsza, ale można go troszeczkę podrasować cieniem w kolo- podobnym kolorze i on jest również wodoodporny i naprawdę bardzo fajnie trzyma się oka. Miałam go póki co tylko raz, ale naprawdę trzymał się rewelacyjnie przez cały dzień, więc taki oto eyeliner na lato również się na niego skusiłam. I to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten haul zakupowy kosmetyczny. Troszeczkę tych rzeczy tutaj się znalazło. Nie szaleję teraz z kosmetykami, ponieważ mam ich naprawdę bardzo dużo. Na pewno w tym roku zobaczycie, powiedzmy, moją kolekcję e, kosmetyków. Pokażę Wam, jak je przechowuję i tak dalej, więc zobaczycie mniej więcej, co mam w swoich zbiorach. A w chwili obecnej dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!